Więc minęło kilka miesięcy, od kiedy uroczo dziwaczny youtuber Zach Friedman wypuścił swój system organizacji Gridfinity i nie wiem jak wy, ale jak możecie zobaczyć patrząc dookoła, ciężko pracowałem nad Gridfinityzacją całego mojego życia. A w tym filmie chciałbym podzielić się z wami kilkoma wskazówkami, trikami i słowami mądrości, które wymyśliłem po setkach godzin i kilogramach filamentu poświęconych temu ambitnemu projektowi. Wskazówka numer 0. Magia open source, społeczności, różnorodności i innowacji. Za chwilę przejdę do prawdziwych wskazówek i trików, ale najpierw chciałbym zaznaczyć, że Gridfinity to nie tylko standard do tworzenia organizatorów. To standard open source i taki, wokół którego już rozwija się społeczność. Dla tych z Was, którzy nie są na bieżąco, kilka miesięcy temu Zach Friedman wydał niesamowicie otwarty system Gridfinity, dość śmiałe posunięcie, biorąc pod uwagę, że efektywnie budował na zamkniętym, płatnym systemie Aleksandra Chappella i przekształcał go w otwarty system, z którego każdy może korzystać i rozwijać go za darmo. Brawo dla ciebie, Zach. Jestem wielkim fanem prac Aleksandra i jego filmów. Jednak w ciągu kilku godzin od udostępnienia przez Zacha plików jako open source stało się to studium przypadku korzyści z takiego podejścia do projektu. Podczas gdy społeczność Alexa musiała cierpliwie czekać, aż Alex wypuści nawet nowe rozmiary pudełek lub cierpieć przez miesiące lub lata z powodu decyzji projektowych, które Alex podjął, aby dostosować się do swojego własnego warsztatu, takich jak niesymetryczne wymiary, w ciągu kilku godzin wokół Gridfinity powstała cała społeczność oddolna, w tym społeczność Discord, bogata biblioteka na Tanks i subreddit i o wiele, wiele więcej. Sam Zach nawet zrobił dodatkowe wideo, prezentując niektóre z najlepszych projektów stworzonych przez społeczność, w tym wiele, które znacznie poprawiły nawet jego własną, dziką kreatywność i czasami przerażającą wyobraźnię. Krótko mówiąc, w ciągu zaledwie kilku godzin ta otwarta wersja pomysłu Alexa znacznie przewyższyła ponad 2 lata innowacji Alexa, a my dopiero zaczynamy. To w żaden sposób nie jest oskarżenie Alexa. Szczerze mówiąc, jest bardziej męskim mężczyzną, inżynierem, twórcą i wideograferem niż ja kiedykolwiek będę. To po prostu prosty fakt, że 1000 mózgów jest lepszy niż jeden mózg, bez względu na to, jak uroczo szwajcarski może być ten mózg. Więc na tej nucie, jeśli pozwolicie, wskazówka 0 to upewnienie się, że dołączasz do społeczności na Reddit i Discord, ponieważ jest tam wiele osób, które mogą pomóc Ci w Twoich własnych projektach, a jestem pewien, że masz wiele do zaoferowania. Obecnie niektórzy z nas planują bardziej zorganizowany katalog do wyszukiwania części Gridfinity na nowym, prowadzonym przez społeczność gridfinity.xyz, ale jest wiele innych sposobów na pomoc, co prowadzi mnie do wskazówki numer 1.
Wygeneruj swoje własne puste pojemniki. Dobrze, koniec z tym niemalże wstępnym poradnikiem, przejdźmy do sedna. Jedną z naprawdę fajnych rzeczy związanych z tym, że Gridfinity jest tak otwarte na źródła, jest to, że nie musimy czekać na Alexa, Zacha czy kogokolwiek innego, aby stworzyli nowe projekty, jeśli ich potrzebujemy. Właściwie nie musimy nawet sami ich projektować, bo wierzcie lub nie, istnieją już różne zasoby i pliki dostępne, dzięki którym możecie wygenerować swoje własne puste pojemniki, nawet jeśli nie macie żadnych zauważalnych umiejętności projektowych. Oczywiście, nawet w swoim oryginalnym filmie Zach zaznaczył, że jego projekty są w pełni parametryczne, co oznacza, że możesz je modyfikować bezpośrednio w Fusion 360, które możesz pobrać za darmo, jeśli jesteś twórcą, i tak, to prawda. Jednakże stwierdziłem, że wersja Fusion 360 nie posiada niektórych możliwości, takich jak zdolność do usunięcia etykiety bez znajomości nawigacji funkcji edycji F360, a ja nie jestem prawdziwym twórcą, więc nie posiadam umiejętności obsługi Fusion. Na szczęście użytkownik o imieniu po prostu Jamie Printables poszedł dalej i przekształcił Gridfinity w bibliotekę OpenSCAD, pozwalając generować pojemniki, płyty bazowe i o wiele, wiele więcej bezpośrednio w oprogramowaniu OpenSCAD. Dla tych z nas, którzy nie czują się super komfortowo z Fusion 360 lub są po prostu leniwi, tak jak ja, to jest niesamowite, ponieważ oznacza to, że wystarczy edytować kilka parametrów i jesteś w stanie wygenerować dowolny rodzaj pudełka lub płyty bazowej, na jaką zapragnie twoje małe serce. Przynajmniej dla tych podstawowych. Początkowo miałem pewne problemy z górnymi warstwami, ale Jamie był naprawdę, naprawdę szybki i reagował na poprawki plików i aktualizacje na GitHubie i na Printables. Więc jeśli nie widzisz rozmiarów, których chcesz, śmiało sprawdź ten niesamowity zasób. Wskazówka druga. Stwórz swoje własne, niestandardowe pojemniki. Dobrze, to jest fajne, ale co jeśli nie chcesz kolejnego pustego pojemnika? Chodzi o to, że magia Gridfinity polega na idei, że to nie tylko o przechowywanie większej ilości rzeczy. Chodzi o to, aby wyświetlać swoje rzeczy w najbardziej efektywny sposób, aby móc zrealizować więcej projektów. I oczywiście, mimo że codziennie przesyłane są tony projektów dla coraz większej liczby narzędzi, klejów, gadżetów i dziwadeł, na pewno masz pewne narzędzia, których nikt inny w ekosystemie Gridfinity nie ma. Na szczęście JDex z Printables ma dla Ciebie rozwiązanie. JDex poszedł o krok dalej i przesłał bibliotekę wypełnionych pól Gridfinity do Twoich potrzeb personalizacji.
Ech, pytasz, po co komu wypełnione pole? Świetne pytanie! Widzisz, mając wypełnione pole, wszystko, co musisz zrobić, aby dostosować, to stworzyć wycięcie w kształcie czegokolwiek chcesz. Efektywnie musisz narysować narzędzie, którego chcesz użyć w polu Gridfinity, a następnie użyć modyfikatora Boolean w Blenderze lub podobnej funkcji w innym oprogramowaniu, aby odjąć ten kształt od wypełnionego pola. Do cholery, możesz nawet mieć szczęście i odkryć, że ktoś inny już stworzył model twojego narzędzia, ale pamiętaj, aby nieco zwiększyć wymiary, ponieważ nie chcesz, aby idealnie pasowało do twojego pola Gridfinity. Przy okazji, jeśli chcesz zobaczyć przykład tej metody w akcji, koniecznie sprawdź ten sprytny uchwyt do suwmiarki, który zrobiłem na podstawie plików JadeX, ponieważ w przeciwieństwie do kilkunastu dostępnych koszy na suwmiarki, mieści się on w szufladzie, ale także stawia suwmiarkę na boku, zajmując dwa razy mniej miejsca niż gdyby leżała płasko. Ustawia również suwmiarkę pod delikatnym kątem, co ułatwia jej wyjęcie. I nie, nie przypaliłem po prostu dziury na dole mojego za pomocą zapalniczki, ponieważ mój prototyp nie pasował i nie chciałem marnować więcej filamentu. Wskazówka trzecia. Średnica dyszy. Początkowo Zach zalecał używanie dyszy o średnicy 0,6 lub mniejszej, prawdopodobnie dlatego, że to jest to, co robią wszyscy modni fajniaki po tym, jak Thomas Sunlandandanderer skutecznie anulował dyszę o średnicy 0,4 mm kilka tygodni temu. Jednak wiele osób w społeczności, w tym ja, osiągnęło świetne wyniki, używając dysz o średnicy aż 0,8 mm, pod warunkiem, że używamy nowszej funkcji generowania perymetru Arachne Skura lub Prusa Slicer Alpha 2.5. Teraz, jeśli nie wiesz, Arachne radzi sobie znacznie lepiej z cienkimi obwodami, dostosowując ekstruzję w trakcie druku, co czyni go świetnym dla druków o cienkich ściankach, takich jak pojemniki Gridfinity. Oczywiście, większa dysza oznacza, że możesz drukować więcej pojemników Gridfinity szybciej, szczególnie jeśli drukujesz na wysokości warstwy 0,4 mm, tak jak ja to robiłem. Teraz, choć możliwe jest drukowanie z większą dyszą i wyższą wysokością warstwy, chciałbym Cię ostrzec przed kilkoma ważnymi rzeczami. Po pierwsze, ponieważ pojemniki Gridfinity mają wiele dużych, płaskich powierzchni, szczególnie gdy stają się coraz większe, musisz być szczególnie ostrożny z wypełnieniem i warstwami. Początkowo myślałem, że zejdę jak najniżej z wypełnieniem, ponieważ części nie potrzebują aż tak dużej wytrzymałości, ale to był duży, płaski, zniekształcony błąd. W efekcie moja pierwsza warstwa wypełnienia zaczęła się odkształcać i robić różne dziwne rzeczy, zwijać się do góry i zaczepiać o głowicę drukującą, co prowadziło w najlepszym przypadku do okropnych wykończeń powierzchni, a w najgorszym przypadku do masowego pomijania kroków, co powodowało, że całe wydruki kończyły się niepowodzeniem. Rozwiązaniem tego problemu było po prostu zwiększenie wypełnienia do 15%, aby pomóc pierwszej górnej warstwie rozłożyć się gładko jak masło, co prowadzi mnie do mojego drugiego wskazówki w ramach wskazówki. Nie skupiaj się tutaj na liczbach.
Szczerze mówiąc, dla pierwszych 70% pudełek, które wydrukowałem, używałem zdecydowanie zbyt wielu warstw na górę i dół. Myślę, że tak bardzo przyzwyczaiłem się do drukowania z wysokością warstwy 0,2 mm, że nie zastanowiłem się nad ustawieniami 3 i 4 warstw dla każdego z nich. Ale potem zdjąłem pudełka z drukarek, a one były ciężkie. Serio ciężkie. O, i zaczęły mi się kończyć szpule z filamentem. Dopiero wtedy zrobiłem obliczenia i zdałem sobie sprawę, że między czterema dolnymi warstwami a czterema górnymi warstwami drukowałem praktycznie 3,2 mm solidnego plastiku dla części pudełek, która wcale nie potrzebuje żadnej wytrzymałości. Więc gdy zwiększasz wypełnienie do 15%, polecam zmniejszyć liczbę warstw górnych i dolnych do 2, maksymalnie 3. Twój portfel mi podziękuje. Porada numer 4. Niektórzy lubią to gorące. Gridfinity jest jednym z nich. Osobiście należę do tych typów, którzy nie drukują goręcej niż to konieczne i zazwyczaj drukuję PLA w temperaturze 190 stopni, aby zapobiec strzępieniu. Jednak istnieje silne uzasadnienie dla drukowania tych pojemników znacznie goręcej niż jesteś do tego przyzwyczajony. Po pierwsze, jest kwestia użycia większej dyszy, co oznacza przepływ większej ilości filamentu w krótszym czasie, co oznacza, że będziesz chciał więcej ciepła, aby upewnić się, że filament jest w pełni stopiony. Największy sukces odniosłem na górnym końcu skali, 220 stopni, a na niższych temperaturach straciłem kilkaset gramów filamentu. Dodatkowo jest kwestia przylegania warstw, o której powiem więcej za chwilę, ale na razie zrobię to, co robią wszyscy leniwi pseudonaukowcy i odsyłam cię do kogoś innego, kto faktycznie wkłada wysiłek w prowadzenie własnych badań. Stefan z komputerowo-numeryczne sterowanie Kitchen przeprowadził świetne i niesamowite eksperymenty, aby określić najlepsze temperatury przylegania warstw dla PLA i odkrył, że do pewnej temperatury wyższe temperatury w zakresie 215 stopni plus prowadzą do lepszego przylegania warstw. Ale co z nitkowaniem, pytasz? Cóż, przede wszystkim kosze Gridfinity nie są tak skomplikowane, a w większości przypadków trochę nitkowania jest o wiele lepsze niż kosze, które się rozpadają. Nitkowanie można zwykle usunąć suszarką do włosów lub zignorować, ponieważ nie wpływa ono na użyteczność koszy, w przeciwieństwie do separacji warstw. Wskazówka piąta. Filament. Nie wiem jak wy, ale za każdym razem, gdy widzę duży projekt jak Gridfinity, gdzie jakość druku nie jest tak ważna, natychmiast myślę sobie, tak, wreszcie szansa, aby zużyć cały ten kiepski filament, którego nigdy bym nie użył dla płatnego klienta. Wstrzymaj konie, Sally. Chociaż Gridfinity nie obciąża tak bardzo twojej drukarki, jest kilka rzeczy, które budzą niepokój i które ostatecznie doprowadziły do tego, że zmarnowałem ponad kilogram filamentu, próbując drukować i ponownie drukować pojemniki.
Przede wszystkim jest problem, o którym wspomniałem chwilę temu, przyczepność warstw. Ponieważ niektóre części naszych pojemników będą miały tylko jedną warstwę, po wydruku dyszą 0,8 mm. Ważne jest, abyśmy używali filamentu bez problemów z przyczepnością warstw. Miałem dwa różne filamenty, które wiedziałem, że są problematyczne i po ściągnięciu pojemników z płyty budowy warstwy oddzieliły się szybciej niż para celebrytów. Dla niektórych filamentów problem można rozwiązać, zwiększając temperaturę lub zmniejszając prędkość wentylatora. Jednak dla innych to nie zadziała i trzeba będzie zachować je na wydruk, gdzie przyczepność warstw jest mniej krytyczna. Zdecydowanie nie chcesz, aby te warstwy oddzielały się, kiedy podnosisz pojemnik pełen setki małych śrubek nad ładnym, grubym dywanem. Następnie mamy do czynienia z przyczepnością do podłoża. Zach wspomniał, że większe pudełka mogą się wyginać, co może sprawić, że pojemniki nie będą pasować do kratki lub kratki nie będą dobrze leżeć. Większość problemów rozwiązuje się klasycznymi metodami dla PLA, jak klej w sztyfcie, zmniejszenie prędkości wentylatora i obudowa. Zalecam dopracowanie tych aspektów przed drukiem większych pojemników, bo w przeciwieństwie do większości wydruków PLA, użycie brzegu jest niepraktyczne dla wydruku pojemnika Gridfinity, a usunięcie obramowania byłoby koszmarem. Co więcej, miałem też kilka rolek filamentu, które bez względu na wszystko, bez względu na temperaturę, uparcie zatykały się z powodu wszystkich cofnięć niezbędnych do wydrukowania podstawek, co prowadziło do marnowania mnóstwa filamentu i dużej frustracji, gdy czekałem, aż będę miał wystarczająco dużo podstawek, aby zacząć porządkować cały mój bałagan. Ostatecznie powiem, że chociaż Gridfinity wydaje się świetnym sposobem na zużycie kiepskiego filamentu, prawdę mówiąc stwierdziłem, że lepiej po prostu zdecydować się na zakup więcej dobrego materiału. System organizacji Gridfinity jest darmowy i open source, więc 20 czy 50 dolarów na filament to niewielki koszt. Miałem najwięcej szczęścia z przystępnym cenowo PLA Overture dostępnym na Amazonie. Nie z wersją profesjonalną, ale zwykłą, a nawet z ekologicznym PLA za 17,99 zł. Byłbym wdzięczny za użycie mojego linku polecającego w opisie, aby wesprzeć kanał. Wskazówka szósta. Paraliż analizy. W swoim filmie Zach żartuje, że ma zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi 4K 120 klatki na sekundę. Podobnie jak wielu z Was, mam obsesyjno-kompulsyjne zaburzenie 8K 1 Gbps, więc rada Zacha, nie martw się paraliżem analizy, po prostu wydrukuj ponownie, jeśli zmienisz zdanie, niewiele pomogła uspokoić mój umysł z obsesyjno-kompulsyjne zaburzenie. Myślałem o wszystkich różnych sposobach kolorowego kodowania moich pojemników i nawet próbowałem zaplanować Roy G. Biv tęczowy nastrój, tylko po to, aby zdać sobie sprawę, że modularność tego systemu sprawiła, że nieuchronnie będzie wyglądać jak wymiociny mojego malucha po Halloween.
Zdecydowałem się na schemat kolorów oparty na temacie, przypisując konkretny kolor dla każdego rodzaju narzędzia w moim systemie Gridfinity. Widzisz, część piękna Gridfinity polega na tym, że pojemniki są modularne i można je wyjąć, przenieść i przegrupować. Więc nie ma gwarancji, że za każdym razem będziesz chciał je odłożyć na to samo miejsce. Może podczas pracy nad projektem stolarskim chcesz mieć konkretne narzędzia bliżej czołówki, a może po szczególnym upomnieniu od żony lub drugiej połówki zdecydowałeś się ostudzić z prawdziwymi narzędziami dla mężczyzn i schować kolce dalej w szufladzie, aby zaoszczędzić na rozwodzie. Chodzi o to, że jeśli ustawisz kolory na podstawie rodzaju narzędzia, nie tylko unikniesz szaleństwa za każdym razem, gdy zobaczysz schematy kolorów, ale także będziesz mógł szybciej i łatwiej znaleźć narzędzia, ponieważ będziesz wiedział, jakiego koloru powinieneś szukać, nawet jeśli twoje oczy są pełne oparów acetonu i trocin. Mógłbyś na przykład wybrać fioletowe narzędzia grzewcze, niebieskie rzeczy do spryskiwania, zielone ostre chłopaki, żółte te orzechy, pomarańczowe te śruby, czerwone rzeczy, które robią hałas w ciągu dnia. Tak, wiem, że ta lista wciąż miała kolory skoordynowane. Nie, nie jest mi przykro, tak, wymyśliłem rzeczy, które robią hałas w ciągu dnia. I nie, nie zamierzam tłumaczyć logiki, ponieważ oczywiście każda konfiguracja Gridfinity jest tak unikalna, nielogiczna i niesamowita jak jej właściciel. Zrób to na swój sposób, nikt inny nie musi rozumieć twojej logiki. Po prostu powiedz im, żeby docenili piękne kolory, sztuka jest w oku obserwatora. Jeśli podoba Ci się ten filmik i chcesz zobaczyć więcej takich prób tworzenia sztuki, najlepszym sposobem jest subskrypcja i zostawienie w komentarzu propozycji tematu na kolejny odcinek. Dzięki temu nie poddam się jak 99,9% nowych kanałów na YouTube. Szczerze mówiąc, nie brakuje mi pomysłów na tworzenie kolejnych filmów. Powstrzymuje mnie jedynie niepewność, czy ktokolwiek inny chce je zobaczyć. Więc daj mi znać, że nie jestem kompletnie szalony, subskrybując. Porada numer 7. Rozmiar to nie wszystko. Początkowo moim celem było wydrukowanie jak największej płyty bazowej na moim CR10, a potem mniejszych, dopasowanych do pozostałych zakamarków. Ostatecznie żałowałem, że nie wybrałem mniejszych rozmiarów z dwóch powodów. Pierwszym problemem było poważne zatykanie dysz przy niektórych filamentach, o czym wcześniej wspomniałem. Największe płyty bazowe miały 7 na 7 czy coś w tym stylu i marnowałem 2-3 godziny i kilkadziesiąt gramów filamentu, zanim się zatkały. Użyłem świetnego poradnika Stefana do kontynuowania nieudanych wydruków i naprawiłem kilka z nich, ale czasem nie udało mi się tego zrobić. Potem są irytujące rzeczy, takie jak wyginanie podczas drukowania, pękanie przy zdejmowaniu z podłoża, czy schnący gorący klej, zanim zdasz sobie sprawę, że jeden róg jest o milimetr przesunięty, co oznacza, że żadne z pojemników nie będzie pasować prawidłowo do całej płyty bazowej. Dodatkowy podpowiedź. Upewnij się, że dokładnie przyklejasz siatki, bo wolno schnący klej i cierpliwość są lepsze niż szybki klej i niecierpliwość typowa dla milenialsów. Ostatecznie, kiedy zacząłem drukować te mniejsze, zdałem sobie sprawę, jak ładnie płyty Gridfinity pasują do siebie, a krawędzie są zaprojektowane tak, aby były połową szerokości wewnętrznych podziałów.
Genialne. Mniejsze wydruki są lepsze, są mniej problematyczne, jeśli coś pójdzie nie tak, mniej kłopotliwe przy przyklejaniu. Żałuję, że nie podzieliłem ogromnej szuflady na mniejsze, zamiast maksymalizować łóżko drukujące. Co jest wystarczająco dobrym wstępem do wskazówki numer 8. Drukuj jedną część na raz, dopóki nie będziesz pewien. Jak zapewne zauważyłeś z moich powyższych wskazówek, miałem wiele, a nawet bardzo wiele nieudanych wydruków, zanim ustaliłem dokładnie właściwe ustawienia do drukowania tych pojemników z każdym z moich rodzajów filamentu. Do tego dochodzą jeszcze irytujące codzienne niepowodzenia drukowania, które są naturalną częścią druku 3D. Filament utkwił w urządzeniu podająco-kierującym. Czujnik końca filamentu nie działa, dysza się zatkała, albo bogowie druku 3D postanowili pokazać Ci środkowy palec. Chciałem nagrać dramatyczną scenę w zwolnionym tempie, gdzie wyrzucam wszystkie nieudane wydruki, ale nie chciałem, by żona mnie zostawiła. Dlatego pozbyłem się większości z nich, zanim zobaczyła, ile pieniędzy zmarnowałem na filament w tym miesiącu. Lubię was, ale ją lubię jeszcze bardziej. Chodzi o to, że w moim entuzjazmie do zapełnienia całego mojego życia siatką zacząłem wypełniać całe moje łóżko drukarki jak największą ilością pojemników w danym kolorze. Tylko po to, aby obudzić się rano z 700 gramami bezużytecznego śmiecia. Patrząc wstecz, żałuję, że nie skupiłem się na wydrukowaniu kilku elementów i dopracowaniu ich, zamiast dążyć do perfekcji od razu. Zaoszczędziłbym tylko 20-30 dolarów, ale co to jest dodatkowy dzień czy dwa oczekiwania? Szczególnie, że mam przeczucie, że moja konfiguracja Gridfinity nigdy nie będzie w pełni kompletna i będę drukować ulepszenia i zmiany przynajmniej przez kilka najbliższych miesięcy. Więc to już wszystko. Moje 8 najlepszych wskazówek, jak poprawić swoje sukcesy z Gridfinity. Chciałbym usłyszeć w komentarzach poniżej, czy coś pominąłem? I ponownie chciałbym przypomnieć, jeśli chciałbyś zobaczyć, jak próbuję tworzyć więcej filmów takich jak ten, proszę subskrybuj i zostaw mi komentarz, dając mi znać, że powinienem kontynuować. Dzięki za oglądanie i szczęśliwego drukowania 3D.